Swoją przygodę z ciężarami rozpocząłem 5 lat temu. W sumie dość przypadkowo, bo mój tata, który też trenował ciężary, zabrał mnie na trening i w sumie w takim celu, żebym wystartował na wojewódzkich zawodach i miało to być koniec, ale jednak no, przychodziło mi to dość łatwo, wynik był coraz lepszy i zdecydowałem się na kontynuowanie tego sportu. Zdecydowałem się na tą ciężką pracę, żeby osiągnąć sukces. Ojciec jako trener, dużo jest plusów, ale są też minusy tego. Minusem jest to, że jako ojciec trochę za dużo wymaga. Jednak okazuje się, że to wychodzi na dobre. Większość czasu spędzam na treningach. Do tego pracuję w biurze rachunkowym i uczę się wieczorowo. Dlatego mało tego czasu wolnego, ale lubię spędzać czas ze znajomymi i z dziewczyną. Pasjonuję się także motocyklami. Poza tym też latem windsurfing, że chłopaki mnie tu motywują do cięższego treningu. Czasem jak nie mam ochoty już na trening, ale jak sobie pomyślę jednak, że nie tylko trening mnie czeka, ale też ma jakieś wspólne żarty, wesoła atmosfera, to od razu inaczej.
6 lat już dźwigamy i zżyliśmy się ze sobą. Wspólne praktycznie każdy obóz jest razem. Atmosfera jest naprawdę wesoło.
No a w przyszłości chciałbym wziąć udział w Igrzyskach Olimpijskich.